Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo, witam serdecznie. Mamy medal. Chyba nie ten zawodnik, po którym się tego spodziewaliśmy, bo trzeci w kwalifikacjach był Piotrek Żyła, bo Kamil Stoch był trzeci po pierwszej serii, a trzeci na podium olimpijskim jest Dawid Kubacki, tak więc dołącza do grona naszych skoczków, którzy mają medal indywidualny, no bo przecież drużynówkę w składzie drużyny 4 lata temu w Pjongczangu był, no i też rosną chyba trochę nasze szanse w rywalizacji drużynowej, no ale oczywiście inna skocznia, inne warunki atmosferyczne, inne wiatry, jakkolwiek to nie brzmi. No cóż, to wszystko się jeszcze będzie działo, ale jednak po tych mało przyjemnych doświadczeniach z wczoraj, no to dzisiaj optymizmu trochę wlał w nasze serce Dawid Kubacki. No i pięknie to wygląda, prawda? Polska w klasyfikacji medalowej obok Węgrów. Nadal jeden brązowy medal u naszych bratanków. Teraz też nasz jeden medal brązowy. No a jak wygląda rywalizacja ekspertów? No na razie mieliśmy te konkurencje, w których akurat eksperci się, no nie udało się poznać zbyt wielu wypowiedzi ekspertów, no ale ja mogę się pochwalić, że na 12 mistrzów olimpijskich do tej pory wytypowałem 1/3, 4. Myślę, że to jest niezły wynik, zwłaszcza jak na kogoś, kto, no powiedzmy wprost, nie znam się na jeździe na muldach, nie znam się za bardzo na snowboardzie, a w tych konkurencjach też mistrza udało mi się wytypować, konkretnie mistrzynię Zoe Sadowski-Synnott, tak więc punkt dla mnie, no ale w skokach narciarskich zawiodłem ani nie Nika Križnar, ani nie Karl Geiger, który dzisiaj dopiero 15, no Križnar to przynajmniej brąz miała. No i spudłowałem kompletnie, jeśli chodzi o panczeny. To muszę się przyznać, nie spodziewałem się Nilsa van der Poela, że wygra, nawet nie tylko, że wygra z Kramerem, ale szczerze mówiąc bardziej wierzyłem tutaj w Patricka Resta niż van der Poela, no ale cały czas Szwed z typowo holenderskim nazwiskiem, prawda? To nie jest przypadek, miał dziadka Holendra, no ale reprezentuje Szwecję i właśnie dla Szwecji zdobył ten złoty medal. No i cieszę się z typu na Bolszunowa, że jednak w biegach narciarskich, no jakąś tam wiedzę mam, jakieś tutaj przewidywania moje się sprawdziły. No wytypowanie Johaug to nie była wielka filozofia, no ale myślę, że i Bolszunow w tej rywalizacji z Norwegami, którzy w ogóle dzisiaj na podium nie stanęli w biegach narciarskich, no to był jednak taki dosyć też łatwy typ. Zobaczymy, jak mi pójdzie w klasyku, bo tam poszedłem chyba trochę mało sztampowo w Niepriajewą i w Niskanena. Co jeszcze się dzisiaj działo? Saneczkarstwo. Johannes Ludwig i to jest ten jeden typ Z ekspertów Maciej Kurowski, gratulacje, ale i dla mnie gratulacje, bo też Johannesa Ludwiga wytypowałem do medalu złotego. Natomiast muszę sobie przypomnieć, jak pan Maciek Kurowski typował pozostałe dwa miejsca, bo on też wytypował całe podia rywalizacji saneczkarskiej. Kindla chyba faktycznie postawił na miejscu drugim, tak jest, ale na trzecim Locha. A jednak Fischnaller. Ale szczerze mówiąc, tak ogólnie to ja się zgadzałem z tym podium. Też myślałem, że Loch zdobędzie medal, a jednak wraca z Pekinu bez medalu, no przynajmniej w jedynkach jeszcze. Jeszcze może się coś wydarzyć w sztafecie, chociaż no pewnie wystawią mistrza Niemcy, mogą wystawić Ludwiga, prawda? A może poczują się dość pewnie, żeby wystawić tych, którzy jeszcze medalu nie mają. No ale to tyle o saneczkarstwie, bo miejsce Mateusza Sochowicza jest niskie, 25, jeśli dobrze pamiętam, tak więc poza 20 nawet nie było go w tym finałowym czwartym ślizgu. No ale tak jak mówię, cieszymy się z tego, co jest, czyli z tego startu, z tego, że wystartował. Do treningów powróciła Natalia Maliszewska. Jest rozbita psychicznie, jest wściekła, nawet chyba nie jest już wściekła. Ale my jesteśmy i to w nas teraz cała wiara, którą musimy jej przekazać jakoś do Pekinu, że na tysiaka będzie ogień. Może nie jutro, może jutro nadejdzie 2-4 dni później, za 2 dni, czyli w środek eliminacje na 1000 metrów i w piątek finały, tak więc no liczymy, że jeszcze będzie pięknie, że jeszcze będzie normalnie. W klasyfikacji medalowej prowadzi Norwegia o jeden brąz, wyprzedzając Szwecję o brąz w panczenach, ponieważ Holandia tam zdobyła na razie tylko jedno srebro u mężczyzn, no i to wczorajsze złoto Irene Schouten też rozczarowujące. Myślę, że Holandia tu mogła śmiało powalczyć o coś więcej. Nie wiem, czy akurat Achterek była dobrym wyborem, no ale Antoinette de Jong po prostu zawiodła i to trzeba powiedzieć sobie wprost. Chinki wygrały w hokeja z Japonkami pokarnych. To takie wydarzenie trochę bardziej z boku, tak kompletnie skacząc po tematach. Amerykanki 8-0 ze Szwajcarkami. Może to nie 12, które wbiły Kanadyjki Szwajcarkom, ale jednak kolejny dowód na to, że liczy się Kanada i USA. No i ewentualnie jakaś tam walka o brąz może będzie. Co jeszcze się dzisiaj działo? Curling. Włosi cały czas wygrywają. Pokonali teraz dla odmiany Szwedów. Jutro grają z Kanadyjczykami. Kanadyjczycy dzisiaj przegrali z Australią. Australia dzisiaj wygrała jeszcze wcześniej z kim? Ze Szwajcarią. To akurat niewielki wyczyn. To bardziej chyba wstyd dla Amerykanów, że z tak słabą ekipą szwajcarską, z tak słabą parą szwajcarską przegrała. No ale cóż, to jest sport, zresztą nie oni jedyni ze Szwajcarią przegrali. Jak mówię, to jest sport, tu się jeszcze trochę może wydarzyć, gdyby Kanada... Bo jest taka sytuacja, że Kanada mogłaby nie awansować. Wystarczy, że przegrają z Włochami, a wiadomo, że Włosi wygrali do tej pory wszystko i czemu nie mieliby wygrać też jutro.
Wielka Brytania, Szwecja i Norwegia. Brytyjczycy grają z USA, będą faworytami. Norwegia gra ze Szwajcarią, tą słabą Szwajcarią, będą faworytami. I Szwecja już jest po wszystkich meczach, ale o kim tu jeszcze mówiłem? Aha, no Szwecja jest po wszystkich meczach, ale te 5 zwycięstw ma. W tym właśnie to bardzo cenne zwycięstwo Szwedów nad Kanadyjczykami. Co to znaczy? Że faworyci, czyli Brytyjczycy i Norwegowie, mogą jutro wygrać. Kanada może jutro przegrać, bo nie jest faworytem meczu z Włochami. 5 zwycięstw będą miały dwie drużyny na czwartym miejscu, Szwecja i Kanada. W bezpośrednim pojedynku wygrała Szwecja. Kolejne demony olimpijskie się odzywają, droga Rachel Homan. Trzeba się jutro wziąć do roboty, ale Włosi są naprawdę w gazie. To, co oni robią, to jak wracają czasem z dalszej podróży. No ta piątka dzisiaj ze Szwedami w partii szóstej, no to był majstersztyk w wykonaniu Stefanii Constantini i Amosa Mosanera. Naprawdę piękne, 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 wysokie zwycięstwa, piękne partie. No wielka, wielka niespodzianka, no nadal już te 12 konkurencji się zakończyło. Mamy parę takich większych, mniejszych niespodzianek, ale nadal dla mnie Włosi to jest największa sensacja tych igrzysk. Mimo że no było parę takich zaskoczeń dużych, prawda? No bo na przykład srebro Kingsbury'ego, no dobra, ten Walbert nie jest zły, Ursza Bogataj jako mistrzyni w skokach, no ale okej, Słowenia naprawdę jest tam potęgą. Van der Poel to, że wygrał z Restem, no okej, ja tego nie przewidziałem, ale brałem pod uwagę, że może się to zdarzyć. Kobayashi czy Ludwik jako mistrzowie olimpijscy, może nie trafiłem z Kobayashim, ale no też brałem to pod uwagę. Ale tak naprawdę, no, nadal według mnie Włosi są tą największą sensacją do tej pory tych igrzysk. Krakus pisze, że widać już zmęczenie po mnie, słuchaj. Ja ci powiem, że ja dzisiaj <laughs> komentowałem 3 sesje curlingu, podczas tej ostatniej już faktycznie padałem na twarz. Ale to jest dopiero początek igrzysk, a jutro kolejne mecze curlingowe. Jutro też słyszymy się przy okazji łyżwiarstwa szybkiego, przy okazji panczenów 1500 metrów. Kogo ja tam wytypowałem? Miho Takagi na mistrzynię olimpijską. No zobaczymy, może w końcu trafię jakiegoś mistrza, mistrzynię właśnie w łyżwiarstwie szybkim. Byłoby fajnie. No ale ja jednak, mimo że zmęczony fizycznie, no to cały czas pełen energii takiej mentalnej, bo <laughs> jednak, kurczę, mamy ten medal, no to jest najważniejsze, mamy medal, Natalia Maliszewska wraca, I jeszcze może coś się wydarzy ciekawego. Może jeszcze będzie fajnie. Tak więc dzięki bardzo, to chyba tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. No bo nie odbył się bieg zjazdowy. On będzie jutro pomiędzy przejazdami giganta kobiet. A wiadomo, jak gigant kobiet to Maryna Gąsienica-Danieli. O tym sobie pogadamy już o godzinie 1 w nocy, o godzinie 8 czasu pekińskiego. Tak więc zapraszam serdecznie znowu na live, a tutaj na kanale Sport na Nowo będziemy sobie zapowiadać to, co związane z Maryną, to co w tym zjeździe, który się dzisiaj nie odbył, w zjeździe męskim, a to jest przecież taka kultowa konkurencja, to jest coś, co przyciąga fanów narciarstwa alpejskiego. No i pogadamy też sobie o innych planach na jutro. Jutro przecież także wspomniane 1500 metrów panczenistek i bieg indywidualny biatlonistek. No i te nieszczęsne z naszej perspektywy finały w short tracku na 500 kobiet, na 1000 mężczyzn to tam. No tam dla nas to niewiele interesuje, my i tak nie mamy mocnych, mocnych short trackistów. Tak więc dzięki bardzo za uwagę. Dwa medale byłoby ponad stan. Byłoby, ale już ponad stan według mnie jest ten medal Dawida Kubackiego, tak więc ten drugi medal, nie wiem, kto by miał go zdobyć, szczerze mówiąc. No, Natalia Maliszewska na 1000 jest mniejszą nadzieją niż byłaby na 500. Kamil Stoch, może jeszcze jeden medal w skokach, może ten medal w drużynówce. Może jednak by nas coś jeszcze zaskoczyło w ciągu tych igrzysk tak bardziej pozytywnie, ale pozytywnie, pozytywnie, a nie jakieś tam pozytywne testy. Zobaczymy, jeszcze mamy sporo czasu, jeszcze 2 tygodnie tych igrzysk. Za 2 tygodnie dopiero będziemy po ceremonii zakończenia, tak więc jeszcze będziemy mieli czas, żeby sobie to wszystko obgadać, żeby to wszystko przeżyć. Nie wiem, czemu mam wrażenie, że jakoś tak mało się dzieje na tych igrzyskach. Może dlatego, że nie śledzę tak bardzo snowboardu czy narciarstwa dowolnego, ale naprawdę mam wrażenie, że czasami są takie dziury. No ale to jest zima. To nie są igrzyska letnie, gdzie nie da się ogarnąć wszystkiego, co się dzieje. Tak więc raz jeszcze dzięki bardzo za uwagę i widzimy się i słyszymy o godzinie 1 w nocy. O godzinie 8 rano czasu chińskiego. Dzięki bardzo, do zobaczenia, cześć.